Pierwsze seminarium na terenie Dolnego Śląska odbyło się 7 czerwca w Starostwie Powiatowym w Świdnicy. Uznano, że takie spotkania są potrzebne dla służb, które pracują na rzecz przeciwdziałania przemocy w rodzinie.
Celem dzisiejszego spotkania jest wymiana doświadczeń pomiędzy ośrodkami interwencji kryzysowej z terenu Dolnego Śląska, wymiana dobrych praktyk, szukanie nowych rozwiązań przeciwdziałania przemocy w rodzinie. Wśród prelegentów będzie m.in. pani Marta Waniszewska, to jest wojewódzki koordynator realizacji Krajowego Programu Przeciwdziałania Przemocy w Rodzinie. Będzie też specjalista do spraw rodziny zatrudniony w naszym ośrodku interwencji kryzysowej w Świdnicy pani Beata Oleksy, która będzie mówiła na temat działalności Ośrodka Interwencji Kryzysowej, tych działań, które podejmujemy systematycznie, te, które planujemy na bieżący rok. Ponadto będziemy też poruszać zagadnienie superwizji osób, które pracują z osobami doświadczającymi przemocy.
Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie w Świdnicy liczy, że czerwcowe spotkanie będzie dobrym początkiem systematycznej współpracy.